Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, tej strony Gutek. Tutaj mamy, e, mówiłem w, w poprzednim odcinku, że będą piłkarzyki. No to i są. Jednej e, tylko bramki nie mam. Nie było jej w zestawie. Nie wiem czego. Nie dali mi. Znowu mnie zawiodło i to jest takie do dupy trochę. E, ja nie wiem, co temu dam. E, popatrzcie, piłka lata na wszystkie strony. Jak, jak jest w bramce, to trudno ją normalnie... O. I w ogóle czego ta bramka jest tak wysoko? Patrzcie. Siatka jest normalnie nad, nad wszystkim. Ja ustawię tego gościa tak. Ustawię piłkę i mi to wpada do bramki. Takie porąbane. Dobra. To może przejdźmy do gazetki, którą mam tutaj. Wayne Rooney, Leo Messi, Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo na czele. Nie wiem czego... Um, Dobra, sześć kart X, sześć kart Adrenalin, jedna ekskluzywna karta limitowana, plus mini puszka kolekcjonera. Dobra. Pierwsza strona to jakiś ten. W tym numerze, dobra. Nieważne. Polska. Grzegorz. Diabeł. Dobra. Um, dobra, rozpoczął w jakimś rozwój K K Wujek. Potem grał w Zabrze. Potem do, do nie wiem, Leverkusen, potem do Augsburgu, no i do Ajaxu, no i potem już wszyscy wiemy. Poszedł do Napoli. Droższy gwiazd Ibrahimowicz. Tu, tu Ekstraklasa, to ja tylko wiem o Legii coś. Jestem fanem Legii. Leo Messi, Neymar, Cristiano Ronaldo, Luis Suarez, Gareth Bale, Thomas Müller, Robert Lewandowski, Antoine Griezmann, Paul Pogba i, i James Rodriguez. Tutaj mamy Jamesa, mam go limitkę. No i plakat.
Dobra. A nie, to nie plakat. Dobra, zagranica. Portret gwiazdy. Tu mamy Polaka Łukasza Zwolińskiego. Znowu o, Nemanja Nikolić. Dużo o nim wiem. Bayern, mamy Rosika. Fra, Franco Ancelotti, tak? Tak, a nie, Carlo Ancelotti. Dobra, plakaty to mnie nie obchodzą. O, Neymar. Nie dam ci, ci miłość tego. Jeszcze mój kolega. Pozdrawiam też Oscar Play Online. Już nie nagrywa. Kiedyś nagrywał. Tutaj mamy... Oj, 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 lewy się nie stara. Znaczy ostatnio się stara, ale wcześniej się nie starał. Hehehe, widzicie? Boateng w słuchawkach. Lal. Jezu, patrzcie jaką Hummels ma fryzurę. O tutaj. Dlaczego Neuer ma czapkę z daszkiem? W ogóle czego, czego, czego tutaj stoi Neuer? Um, skąd on ma bluzę? Dobra, ostatnia strona, a nie. Pizzeria. Tu jest coś z ekstraklasy, nie wiem co to. Jakiś piłkarz. Mm. Znowu Polska Liga. Tu jakieś kolorowe, jak... O nie, tutaj jakieś zagadki. Zaczekaj, jestem po cięciu. Mam wołała. Tutaj mamy znowu gwiazdą Le Legii jest. Nie ma Legii? Jest, Nemanja Nikolić. <laughs> Tu jest jakiś, jakaś historyjka. To nie, to też nie. No i tyle. Ło, już pięć minut. Dobra, to jest mój fon. Słaby. Kto do mnie dzwonił? Ciocia Dagmara, ciocia Dagmara, ciocia Dagmara, dwie godziny temu. Dobra, dwie godziny temu to ja byłam w sklepie. O, znalazłam bramkę. Leżała na podłodze. Czyżby moja mama wyjeżdża? Nie. Dobra. Ja z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się.